Witajcie smakosze! Przystawki z solonych śledzi najczęściej robimy w okolicach świąt Bożego Narodzenia, bo przecież muszą być na wigilijnym stole. Dlatego dzisiaj pokażę przepis na śledzie po japońsku. Nie wiem skąd ta nazwa, bo to prawdziwie polskie danie. Przygotowałam solone filety śledziowe, które już odmoczyłam. Jajka ugotowane na twardo, czerwoną cebulę, czerwoną paprykę, ogórki kiszone i szczypiorek oraz groszek konserwowy. Na sos będzie potrzebny majonez i gęsta śmietana, do przyprawiania czarny pieprz, a do dekoracji będzie potrzebna natka pietruszki. Jak już wspomniałam, śledzie już są odmoczone. Moczyłam je w zimnej wodzie, wodę zmieniałam i w trakcie smakowałam, żeby nie odmoczyć ich zbyt mocno, żeby nie były mdłe. Teraz wykładam je na ręcznik papierowy, żeby osuszyć je z wody. I teraz te śledzie odstawię. Przystawki powinny być kolorowe, dlatego użyję czerwonej cebuli. Teraz ją posiekam na kostkę. Cebulę teraz przekładam na sitko i sparzę ją wrzątkiem. I teraz zostawię tę cebulę, żeby ostygła. Kolejnym składnikiem są ogórki kiszone, te oczywiście mojej własnej roboty. I trzeba je pokroić w drobną kostkę.
Ogórki są bardzo soczyste, więc przełożę je na sitko, aby odsączyć je z soku. No i teraz pokroję pozostałe ogórki. Ogórki gotowe. Teraz czas na pozostałe składniki. Paprykę pokroję w kostkę mniej więcej takiej samej wielkości, jak były krojone ogórki i cebula. No i został mi jeszcze szczypiorek. Śledzie dobrze są osuszone. Teraz takie dwa płaty pokroję w kostkę. I te pokrojone śledzie wrzucę teraz do miski. Do miski wrzucam ociekniętą cebulę. I teraz dodaję groszek. Część groszku zostawię do dekoracji. Paprykę tak samo trochę zostawię do dekoracji. Szczypiorek też trochę zostaje do dekoracji. No i teraz dodaję majonez i śmietanę. Wszystko przyprawiam świeżo mielonym pieprzem i mieszam.
Teraz czas na zwijanie śledzi. Zawsze porządkuję miejsce po danej czynności, no i okazało się, że na śmierć zapomniałam o kiszonych ogórkach. Mogę je teraz jeszcze, prawda, dołożyć. Więc dokładam 2/3, 1/3 zostawiam do dekoracji. Jajko kroję na pół i teraz zwijam śledzia. Jajko wkładam do środka. No i trzeba to wszystko przytrzymać wykałaczką. I tak samo z pozostałymi jajkami i filetami. I gotowe. Teraz te śledziki trzeba przełożyć na półmisek i udekorować. Śledzie są na półmisku. Teraz na każdą porcję kładę łyżkę sosu. I teraz na każde kładziemy kilka kulek groszku, troszkę czerwonej papryki i szczypiorku. No i teraz resztę, która nam została, rozsypujemy po prostu po półmisku. I na koniec jeszcze posypuję świeżo mielonym pieprzem.
Tak przygotowane śledzie nie muszą się długo przegryzać. Wystarczy przygotować je na 2 godziny przed kolacją. Teraz wstawię je do lodówki na 2 godziny. Po wyjęciu z lodówki śledzie udekorowałam natką pietruszki. Na uroczystą kolację śledzie należy podać ładnie udekorowane, bo wtedy jeszcze lepiej smakują. Nasz śledź po japońsku cieszy oko. Mam nadzieję, że też świetnie smakuje. Wyborny, wyrazisty, no po prostu pycha. Typowo polski smak. Słony śledź, delikatne jajko, sos majonezowy z kwaśnym ogórkiem i cebulą. Myślę, że powinniście takie śledzie zrobić. I to nie tylko na Wigilię, ale też na inne okazje. Goście z pewnością będą zachwyceni. Zatem zachęcam wszystkich smakoszy do zrobienia takich śledzi i wszystkim życzę smacznego!